Panie pośle, czemu dopiero teraz pomysł apostazji? Czy mieliście wcześniej taki plan?
Znaczy tydzień apostazji dzisiaj się rozpoczął, to taka data symboliczna. Chodziło nam o to, żeby to się odbyło właśnie w tym miesiącu, dlatego że marszałek Piłsudski też w maju dokonał aktu apostazji. To pierwsza taka publiczna, znana osoba, która, która się odważyła na to. A w moim przypadku no to po prostu zwykłe lenistwo i niedopatrzenie. Ani nie wiedziałem, jak to zrobić, a, a potem było mnóstwo innych rzeczy, które zaprzątały moją uwagę. No, w tej chwili już otrzymałem dokładne instrukcje dzięki portalowi apostazja kropka p l i wiem, jak to zrobić i rozpoczynam procedurę.
A czy Ruch Palikota nie boi się reakcji Kościoła, że w pewien sposób będziecie linczowani?
No, Ruch Palikota tak czy inaczej jest linczowany przez e, siły kościelne, więc liczymy się z tym. Trudno, e, za wolność trzeba płacić.
Jesteście gotowi stawić czoła, zwłaszcza partiom prawicowym, które na pewno będą krytykować taki pomysł?
No, nie wiem, co partie prawicowe mogą tutaj krytykować. To, że my proponujemy ludziom wolność wyboru, chyba w tym nie ma nic złego. Przecież nie, nie mówimy Polacy występujcie z kościoła, mówimy tylko jest taka możliwość i pokazujemy wam, jaka, jaka to jest procedura, jak zacząć i jak skończyć.
A dużo posłów z Ruchu Palikota jest y, y, gotowych wystąpić z Kościoła katolickiego?
Nie wiem, nawet nie robiliśmy takiej ankiety, ale na pewno kilku, kilku z moich kolegów też się zdecyduje przyłączyć do tego. Myślę, że będą o tym informować już lokalne media tam, skąd, skąd są posłami.
No, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.